Ulica Zamoście została wyłączona z powodu budowy nowej nawierzchni. Plusem inwestycji jest zakres prac, czyli kompleksowa przebudowa ulicy wraz z chodnikami, oświetleniem i ścieżką rowerową. Minusem jest przepływ informacji co do terminów prac. Otóż 5 marca poinformowaliśmy Państwa, że od 7 marca droga będzie zamknięta.
Od czwartku, piątku jeszcze tego tygodnia wykonawca zapowiada, że wejdzie na drugi etap inwestycji, to znaczy od ulicy Brzozowej w kierunku nasypu kolejowego, czyli do tego momentu, który jest, do tego etapu, który jest właśnie kończony.
Tak się nie stało. Droga została wyłączona z ruchu dopiero 10 marca. Rzecznik prezydenta miasta Beata Kwiecińska- Pintos nie poinformowała nas o zmianie terminu, choć 5 marca na oficjalnym profilu miasta na portalu społecznościowym zamieściła informację o przesunięciu terminu zamknięcia drogi.